Dzień dobry. Człowiek wychodzi z domu, jest tak samo ciepło na zewnątrz jak w środku. Prawie, prawie, ale jest cudownie. Wybieram się właśnie na warszawskie Dni Informatyki, gdzie za godzinę i dwadzieścia pięć minut mam swoją prezentację. I z racji tego, że prezentacja będzie o poranku, postanowiłem przygotować coś mocnego. Czyli dużo, mocno i jeszcze więcej. Zobaczymy, jak ludzie to odbiorą. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Jest nawet duża szansa, że jestem w dobrym miejscu. W D I, Warszawskie Dni Informatyki. Więc jak się okazało, wylądowałem w złym budynku, natomiast kolega z elektrotechniki, pozdro sześćset, pomógł mi. I w takim wypadku już teraz chyba zbliżamy się do dobrego miejsca. Więc jestem już na miejscu, mam plakietkę. Cześć! Sami znajomi. Więc już udało się znaleźć dwóch pierwszych widzów, więc uwaga, uwaga, jedyny niepowtarzalny Maciej Aniswerowicz.
Dzień dobry.
Ten Maciej Aniswerowicz. I Jarek.
To.
Cześć. Ale czad.
Zacznie Mirek, który jest znany z dwóch rzeczy. Pierwsza rzecz to, o którą was pytał, czyli prowadzi od dwustu pięćdziesięciu chyba ponad dni, tak?
Coś koło tego.
Codziennie na YouTubie wrzuca vloga, który jest bardzo inspirujący i faktycznie zmienia ludzkie życia, za co wielki szacun, bo to jest coś pięknego. A druga rzecz, z której jest znany, bo o, o YouTubie nie będzie teraz opowiadał, to jakiś czas temu wszedł do polskiej branży chmury publicznej, zbudował tam sobie piękny tron, zasiadł na nim i nie chce go opuścić. <laughs> Więc brawo Mirek za twoje dokonania i czekamy na prezentację.
Dzięki! Co bardzo ciekawe, jednym z najczęściej pojawiających się pytań oprócz chmury publicznej, o czym była dzisiejsza sesja, było jak zacząć występowaniem na konferencjach, pisaniem bloga, robieniem vloga. Odpowiedź jest bardzo prosta i to jest zasada, którą stosowałem na początku robienia vloga i która pozwala mi przetrwać sam początek robienia tego vloga. I to jest zasada, którą stosował Gary Vaynerchuk.
Ale się towarzystwo zebrało.
Siema. Zaraz próchniesz.
Casey Neistat wrócił do vlogowania.
No, wróci.
Ja to nie wiem, o dzisiaj pracę zmieniam, w poniedziałek zaczynam nową, za miesiąc ślub, więc wiesz, u mnie to.
No za miesiąc.
Jeden jest większy niż zero. Mhm, mhm. I to w dwóch aspektach. Po pierwsze, jeżeli występujemy na konferencji versus nie występujemy na konferencji, to pierwsza opcja jest oczywiście lepsza, ponieważ im więcej razy wystąpimy na konferencji, tym będziemy lepsi i tym będziemy bardziej rozpoznawalni. Ja do tej pory już ponad kilkadziesiąt konferencji, tak ostatnio liczyłem chyba ponad trzydzieści czterdzieści wystąpień scenicznych. Ale nie to jest najważniejsze w tej regule jeden jest większy niż zero. Ważniejsze jest to, że jeżeli wpłyniemy na jednego człowieka pozytywnie, który przyjdzie na nasze wystąpienie, albo przeczyta nasz artykuł, albo obejrzy nasze wideo, albo posłucha nas w podcaście, jedna osoba. Czasami możemy zmienić życie tej jednej osoby, albo dotrzeć do kogoś, kto jest kimś bardzo ważnym i kto pomoże nam w przyszłości. I oczywiście statystyka robi swoje. Super mieć tysiąc, dziesięć tysięcy, sto tysięcy wyświetleń per odcinek, albo per przeczytany blog, albo mieć na swojej konferencji dziesięć tysięcy osób. Natomiast równie dobrze jest mieć pięć wyświetleń, siedem osób na naszej konferencji, czternaście osób na naszej konferencji. Występowałem też na takiej konferencji, gdzie było kilka osób. Moje pierwsze vlogi miały siedemnaście, dwadzieścia wyświetleń. Moje wpisy na blogach miały czasami po pięć wejść z internetu. Co nie przeszkodziło temu, że A. dało to komuś wartość, B. ta liczba rośnie. Im więcej coś robimy, tym ta liczba rośnie. I należy traktować każdą osobę, która jest zainteresowana tym, co mówimy, jako osobę wyjątkową, jedyną, wspaniałą i cudowną. Dziękuję każdemu, kto oglądał tego vloga, czytał moje wpisy albo był na mojej konferencji. Dzięki wam jestem tutaj, gdzie jestem. Więc ja już w domu. Dzieci walczą ze sobą. Ula ma ostatnio jakieś zamiłowania do walki z Piotrusiem. To nie Ula? Ach, ten brat. Cudowny braciszek, tak? Więc jeden jest większy od zera. I ja w swoim wypadku cały czas o tym myślałem, gdy zaczynałem robić pewne rzeczy. Że zrobienie czegoś przybliży mnie szybciej do efektu końcowego, niż nie zrobienie niczego. Prosta sprawa. Ale też sam na początku swojej kariery miałem takie obawy, że zarówno z blogiem, z vlogiem po prostu nie mam niczego do przekazania nikomu. Ja jako Mirek nie będę miał czym się podzielić ciekawym z ludźmi. I to wynikało z pewnej rzeczy, którą mi uzmysłowił Jarosław Pałka, który miał dzisiaj sesję jako osoba numer cztery. Pokazał taki fajny rysunek, który bardzo mi się spodobał i który bardzo mi wyjaśnił pewne rzeczy, o których, o których nie myślałem do tej pory. Więc do tej pory cały czas myślałem, że to czerwone to jest zakres mojej wiedzy i to, co ja potrafię i umiem robić, a to zielone to jest przykładowa osoba inna, czyli każda osoba, która jest na tym świecie, wie tyle samo, co wiem ja i jest o wiele lepsza niż ja w danym temacie.
To jednak jak działa świat, to jest bardziej ten rysunek. My jesteśmy tym człowieczkiem w środku, a każda z osób jest tą osobą, co nie Ula, na boku. Czyli my przez to, że idziemy przez świat swoją drogą, uczymy się pewnych rzeczy, czytamy odpowiednie książki, zdobywamy doświadczenie w pewnym miejscu, mamy określoną wiedzę. I tej wiedzy inne osoby nie mają. Są pewne rzeczy, które się zazębiają między nami, między mną, między Maćkiem, między Arkiem, między Jarkiem, między każdą inną osobą, z którą rozmawiam, z którą się spotykam. I nie ważne, czy ta osoba ma, i nie ważne, czy ta osoba ma dziesięć lat doświadczenia, rok doświadczenia, czy dopiero wczoraj zaczynała. Każdy z nas ma pewną ścieżkę, którą przeszedł i każdy z nas może czymś się podzielić, czego dana osoba jeszcze nie wie. Kwestia oczywiście odwagi i myślenia o tym, że jeden jest większy niż zero. I powiedzenie o czymś Mirkowi albo każdej innej osobie z tych sześciu miliardów, które chodzą po tym świecie, może się przyczynić do tego, że zmienimy czyjeś życie albo życie nawet wszystkich na lepsze. Co nie, Ula? Więc jutro idziemy do Krakowa i jutro też postaram się odpowiedzieć na pytania, które zadaliście w komentarzach pod filmem o edukacji domowej, więc zapowiada się całkiem przyjemny odcinek. Tak więc my się żegnamy, co nie Ula, papa? I widzimy się jutro.